Cześć! Dzisiaj upiekę pychotkę. Pieczemy pychotkę. Będzie potrzebne nam dwie blachy albo jedna blacha, na której tylko musimy upiec dwa osobno placki. To jest na wymiar dwadzieścia dziewięć na czterdzieści trzy i z takim brzegiem, żeby łatwo wyjąć było ten placek. Teraz zarabiamy ciasto. W przepisie jest mąki tyle, żeby powstało nam ciasto jak na pierogi. Ja teraz postaram się odmierzyć tą mąkę, żeby Wam było łatwiej, żeby ta konsystencja była, dlatego daję najpierw mą-, szklankę mąki i tutaj pozostałe składniki. Myślę, że jeszcze będziemy jedną mąk-, szklankę potrzebować, także damy dwie szklanki, a później będziemy dosypywać i wyjdzie nam dokładnie, ile tej mąki potrzebujemy. Na razie odstawiamy. Do tego dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki gęstej śmietany kwaśnej, cztery żółtka, a białka osobno na miskę, bo będziemy ubijać pianę ze szklanką cukru. Cztery białka. Cztery żółtka już dałam i teraz jeszcze dodajemy kostkę margaryny lub kostkę masła, czyli tutaj dołożyłam, bo kostki teraz są dwudziestodekowe, więc da dwadzieścia pięć deko, bo w margarynie jest dwadzieścia pięć deko tłuszczu. Ucieram na tarce. Twarde z lodówki, zimne to łatwo nam się trze. Potrzebne nam jest jeszcze do ciasta powidło śliwkowe i dziesięć deko pokruszonych orzechów włoskich. No i tak jak mówiłam, ubijemy jeszcze pianę z tych białek ze szklanką cukru. Będziemy później te placki przekładać masą budyniową. Budyń już ugotowałam, to później Wam pokażę. To jak teraz tutaj przepis tyle się zmienia, że gotuję na pół litry mleka. Dokładam cztery cukry waniliowe, trzy jajka i łyżkę kopiatą mąki zwykłej i łyżkę kopiatą mąki ziemniaczanej i gotuję z tego budyń. No i teraz zagniatam wszystkie składniki. Dam dwie szklanki mąki. No, wygląda, że wystarczy. Najwyżej Będzie trochę za gęste, dołożę śmietany, a Wy ewentualnie dacie trochę mniej mąki. Ale nie, dobrze, tak jest luźny, bo na pierogi ciasto musi być takie luźne. Wyrobiłam ciasto, o, jest luźne. Wystarczyło dwie mąki. Zobaczycie, jak Wam tam troszkę możecie podsypać sobie. Teraz podsypię tylko do wałkowania, ale jak Wam będzie za luźne, to możecie trochę dołożyć. Zależy jakie masło, jakie żółtka, jakie Wam śmietany dołoży. I teraz ja będę piekła na dwóch blachach, bo mam akurat jednakowy i mam piekarnik, w którym mogę piec dwa placki, a można sobie piec po prostu osobno jeden placek. Pieczemy w sto siedemdziesiąt czterdzieści minut i drugi. Teraz wałkujemy cienko. O, trochę nam się troszkę podsypujemy mąką, żeby nam się nie kleiło. Mniej więcej rozmiar blachy. Na szerokość, na długość. Już rozwałkowałam i tylko y, zmieniłam blachę, bo jednak dam za dużą przedtem. Będzie dwadzieścia siedem na czterdzieści. I teraz dam dwie łyżki powidło. Rozsmarowujemy na cieście cienką warstwę. Powidło rozsmarowałam. Nakładamy. Ubiłam białka ze szklanką, cztery białka ze szklanką cukru. Bierzemy połowę, nakładamy pianę, równomiernie rozsmarowujemy. Rozsmarowałam. Teraz połową orzechów posypujemy pianę i dokładnie to samo robimy z drugim plackiem i pieczemy. Tak, myślę, że tyle. Placki gotowe, wkładamy do piekarnika sto siedemdziesiąt. I teraz temperaturę, znaczy czas czterdzieści minut nastawiamy. Tak jak mówię, ja mam tu rozdzieloną płytę i mogę piec dwa od razu. Ciasto już mamy upieczone, już się ostudziło i teraz miksujemy masło z dwoma łyżkami cukru pudru, tu już zmiksowałam. I teraz będę doda-, dodawać do tego po łyżce budyniu. I tutaj budyń ugotowałam po, na pół litry mleka, dajemy trzy całe jajka, łyżkę kopiatą mąki zwykłej, łyżką, łyżkę kopiatą mąki ziemniaczanej i cztery cukry waniliowe. Ja dodałam cukier z prawdziwą wanilią, jeden, dlatego mamy takie kropeczki. Teraz to będziemy po łyżce budyniu dokładać do masła i miksować.
Teraz musimy przełożyć placek na <coughs> tutaj na blachę. Przygotowałam sobie, wyłożyłam folią. I teraz je, ciasto od spodu dajemy pianą. Czyli musimy to jakoś tak zrobić, żeby nam się to nie połamało. Tak. O, super. I teraz na to nakładamy masę, a drugie ciasto, drugie, drugie ciasto górą, znaczy pianą do góry. Rozsmarowujemy równomiernie na całym cieście. Wszystko zgarniemy. I teraz rozsmarowałam masę i nakładamy drugie ciasto. No i oczywiście najlepiej jak ono trochę posiedzi i tą masło nawilgnie. Tu końcówki wiadomo, że mogą się nie zgrać, to się kroi i później będzie pychotka.